Aktualizacja materiału z ostatniej chwili, mleczny człowiek prawdopodobnie spadnie z rowerka. Użytkownik Najczas Wykopu pochwalił się trzecim skutecznym zgłoszeniem, co oznacza, że kanał powinien spaść w najbliższym czasie. A za moment reszta materiału jako tło historyczne. dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku prawdopodobnie zakończyła się lateksowa okupacja na Szkolnej siedemnaście. W obliczu przegranej rozprawy, chylącego się ku upadkowi dzięki strajkom kanału, spadającej oglądalności fikuśnego show oraz wzmacniającej się partyzantki antylateksowej, bielski okupant popadł w benzoszał. W związku z tym zaczął masowo zgłaszać wszystkie pozostałe kanały okołoszkolne, czasem skutecznie, czasem nie. Jednym z tych kanałów był King Diament, który zadał dwa celne ciosy odwetowe, a także sierżant Bagieta, który jest wręcz nietykalny. Benzoszał i chęć wyżycia się na postronnych ludziach dotarła również na Szkolną. Nosiciel Cotton Worldów postanowił zemścić się na prezydencie Kononowiczu za pomocą psa Arona z Millennium Banku, zamykając głowę państwa na trzy dni. Liberacja Belwederu dokonała się właśnie tego dnia, dwudziestego dziewiątego kwietnia za sprawą Olgierdano. Zanim pies na posyłki dotarł na miejsce, policja była pierwsza. Użytkownik Nicolas Latifi stworzył wykopalisko zawierające film Olgierda. Trafiło ono do gorących, na sam wierzch i zostało wykopane ponad tysiąc dwieście razy. I temu użytkownikowi przesyłamy oficjalne pozdrowienia. Niech żyje Bombas.
Zero. Tyle właśnie możesz zarobić na znęcaniu się nad chorymi psychicznie ludźmi. A nawet mniej niż zero, bo będziesz musiał spłacać raty na fotowoltaikę.
Dobre konto, szanuję twoje pieniądze. Bank Millennium.